Jestem w Sosnowcu na Środuli, na ulicy trzeciego Maja i będę stąd chciał jechać do, do Będzina, do ulicy Kościuszki. I tutaj po prawej stronie mamy tablicę z objazdem, z informacją o objeździe właśnie do ulicy Kościuszki w Będzinie. Ten objazd jest poprowadzony ulicą trzeciego Maja, później ulicą Parkową, Orlą, Będzińską oraz Małobądzką i Słowiańską już w Będzinie. Ja już przedstawiałem taki przejazd w odwrotnym kierunku, czyli jechałem do Sosnowca od ulicy Kościuszki. Wiemy, że nieprzejezdny jest odcinek ulicy, ulicy Chemicznej w Sosnowcu na wysokości tam chyba Pałac Szena to jest. Tam generalnie są prowadzone prace związane z przebudową tych torów kolejowych. Natomiast w trakcie też tego, tego przejazdu pojawiły się, powiedziałbym, nawet w trakcie moich opowiadań pewne, pewne wątpliwości co do, co do pewnych miejsc. O nich opowiem, jak będziemy bliżej. Jako że jeszcze jestem w Sosnowcu, pozostaje wyjaśnić, aczkolwiek tego, tego nie wiem, więc na pewno tutaj nie będę w stanie jakoś specjalnie tego uzasadnić, bo zastanawia, ktoś mógłby powiedzieć, dlaczego taki długi objazd jest poprowadzony. Owszem, objazd można by było wyprowadzać, wyprowadzić krócej i jak najbardziej jesteśmy w stanie to zrobić, jadąc samochodem, który nie jest wyższy jak około chyba dwa czy dwa i pół metra. A mianowicie można by wtedy pojechać ulicą Staszica w Sosnowcu, później ulicą Piotrkowską, no i od ulicy Sieleckiej już w Będzinie Przejechać na drugą stronę mostka przy stacji Będzin Miasto i będziemy na ulicy Kościuszki. Czas przejazdu myślę, że to będzie koło pięciu, maks siedmiu minut. Tyle, że tak jak mówiłem, odnośnie wysokości, mostek w Będzinie ma właśnie coś mniej więcej koło dwóch czy dwóch i pół metra maksymalnej wysokości. Wyższe pojazdy nie są w stanie tam przejechać. Dlatego podejrzewam, powtarzam, podejrzewam, że organizator ruchu stwierdził, że wytyczenie objazdu będzie najlepsze po prostu dla wszystkich, bo wtedy trzeba by było wytyczać dwa objazdy. Jeden objazd dla tych do dwóch metrów, drugi objazd dla tych wyższych. Dużo, dużo tablic, które by trzeba było, dużo oznakowania, mogliby się kierowcy mylić. A tak jest wytyczony jeden dość fajny, powiedziałbym, objazd poprowadzony fajnymi, szerokimi ulicami. Więc takie jest moje przypuszczenie, dlaczego, dlaczego objazd nie jest tam, tamtędy poprowadzony. Oczywiście nie może też być poprowadzony w związku z tym, że ciąg ulicy Chemicznej do Kościuszki na Środuli, na pograniczu Sosnowca i Będzina jest, powiedziałbym, powiedziałbym, nieprzejezdny, więc, więc w pewien sposób rzeczą normalną jest, że może ten objazd nie być poprowadzony oczywiście w żaden sposób przez przejazd, który to przejazd na Środuli, na ulicy Chemicznej jak najbardziej jest czynny. Okay, jestem teraz na rondzie na Pogoni, przez które oczywiście przejeżdżam na wprost, a więc do ulicy Będzińskiej. Okej. No i będąc tutaj już na ulicy Będzińskiej, cały czas w Sosnowcu, na Pogoni, ktoś mógłby zadać pytanie i ja sam to pytanie y, zadałem, tyle że jeszcze dojeżdżając do, y, do ronda pod drogą dziewięćdziesiąt cztery.
Dlaczego ten objazd nie jest poprowadzony przez ulicę Szenów? Ulica Szenów to jest taka droga łącząca ulicę Chemiczną, tutaj właśnie z, z węzłem, z drogą dziewięćdziesiąt cztery, jakby wjeżdżać, chcieć wjeżdżać na dziewięć czwórkę, później lekko w prawo, to właśnie jedziemy ulicą, ulicą, ulicą Szenów. I ktoś mógłby powiedzieć, dlaczego ten objazd nie jest poprowadzony, poprowadzony w taki sposób. Jak już wspomniałem, ja również w swoim nagraniu zadałem takie pytanie. To mnie bardzo mocno zastanowiło. Natomiast mam już tą odpowiedź i jestem pewny tej odpowiedzi. Otóż na ulicy Szenów, ulica Szenów również jest nieprzejezdna właśnie do ulicy Chemicznej. Cały ten odcinek w zasadzie, bym powiedział, od skrzyżowania przy, przy przejeździe, w zasadzie aż do wjazdu do parku od strony Będzina, cały ten odcinek ulicy Chemicznej tam jest nieprzejezdny. Więc ulicą Szenów, gdybym tutaj pojechał w prawo, również jedyne co mógłbym zrobić, to tam po prostu w pewnym momencie zawrócić. Ja nie będę tego przejazdu robił. Tam sprawdziłem sobie na nawigacji, jest, jest dość czerwono, więc wygląda na to, że po prostu są kierowcy, którzy tam wjeżdżają, pewnie się gubią, chcą w jakiś sposób sobie to objechać. Okazuje się, że takiej opcji nie ma. Ulica Szenów to jest właśnie tutaj, pojechałbym w prawo, następnie ponownie, ponownie w prawo. Bardzo fajny, szybki, w normalnych warunkach przejazd na Środulę, pod warunkiem oczywiście, że na przejeździe na Środuli będzie wszystko ok. I właśnie dlatego, że również ta ulica Szenów jest nieprzejezdna, objazd wytyczony jest w taki, a nie inny sposób. No i tu już jestem w Będzinie. W zasadzie na najbliższym skrzyżowaniu będziemy skręcać w prawo w ulicę Słowiańską i w zasadzie tam będziemy mieli koniec tegoż, tegoż objazdu.
Tutaj jeszcze będzie tak jest, już tam mam kontakt wzrokowy z tą tablicą. Objazd do ulicy Kościuszki w Będzinie, ulica Słowiańska. I tutaj mamy koniec objazdu, ulica Kościuszki, zarówno w prawo właśnie do, do pałacu w, na Środuli możemy dojechać, jak i w lewo ulica Kościuszki w kierunku centrum Będzina.